Cześć kochani, z tej strony mudormood, your favorite fat influencer. Słowem wstępu, I know girl, że cały tydzień nie pojawiały się filmy, ale naprawdę miałem zabiegany. Ja nigdy nienawidziłem tych wytłumaczeń youtuberów, że dlaczego nie było filmu i tak dalej i tak dalej. Dlatego ja po prostu nie będę tego kontynuował i po prostu oglądajmy film. Ech, dzisiaj jest dosyć ważny dla mnie dzień, ponieważ jedziemy z... <clears throat> Jadę dzisiaj do Wrocławia. Znany... Kuba i Milena umarli. Mam już gotową fryzurę. O, dzwoni do mnie Filo. Koty.
Co tam, gdzie masz te swoje futy do?
Drodzy Państwo, zacznijmy od kategorii Beauty and Fashion.
Jadę do Wrocławia, ponieważ zostałem nominowany e, jako influencer roku w kategorii Beauty and Fashion. Duh! Nie jadę sam, jedzie ze mną Kuba, Kuba znacie Grochmalskiego i Milena, którą mam, albo poznaliście, albo poznacie, nie wiem. No i stwierdziłem, że zrobię z tego vloga takiego od początku do końca. Też będzie w trakcie przygotowań, ponieważ mam slay look, of course! Muszę po prostu... Wiecie, o co chodzi. No i co? I zanim zaczniemy, jeszcze koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, fajnie, jakbyśmy do końca roku dobili sto tysięcy subskrypcji, także go follow me. A no i oczywiście oprócz tego zapraszam was na moje social media, Instagram, TikTok. Tutaj zawsze tak wyświetlenia robię tak. <laughs> Dobra, ja za jakieś dziesięć piętnaście minut będę się zbierał na dworzec. Mam dosyć dużo czasu jeszcze, ogarnąłem się dosyć wcześnie. Do pociągu mam jakąś godzinkę, także się jaram. Ale ze stresu powiem wam szczerze, że boli mnie bardzo brzuch, jestem jednocześnie głodny i jednocześnie to będzie obrzydliwe, co powiem, ale powiem to, po prostu od rana nie schodzę z kibla, jakkolwiek to brzmi. Dobra, słuchajcie, widzimy się potem. Będę się zbierał do kibla. Będzie dosyć zesgany dzień, ale trzymajcie kciuki, żeby było super wszystko. Oczywiście jadę na jeden dzień, a to jest moja ogromna walizka i w ogóle tutaj jest główna część mojego looku. Mogę wam troszeczkę podpowiedzieć. A, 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 a. Ale spokojnie. Potem... Aha, brudne buty. Potem wam oznaczę projektantkę, która mi to wypożyczyła. Bardzo jej dziękuję. No ale zobaczycie potem i w ogóle sorry about this wszystko, bo po prostu za dużo się działo ostatnio, wiecie? Kochani, jesteśmy już w jednej z popularnych e, polskich restauracji pod Złotymi Łukami. Dzisiejszymi gośćmi programu będzie Kuba Grochmalski, znany z...
Hejka! Takich hitów jak...
<laughs> oraz Milena, która będzie naszym, of course, support. E, ale może będzie, kto wie.
Nie jestem znana. Ale teraz będę, po dzisiejszym odcinku będę.
Za niedługo może wyjdzie ta w końcu twoja seks taśma.
Na pewno.
Nie no, żartuję. My zdążyliśmy...
Najważniejsze to się łudzić.
I e, czekamy właśnie na zamówienie z Maka, bo Kuba i Milena nie wytrzymali, musieli coś jeszcze zamówić, ale ja stwierdziłem, że dobra, chodźcie, pasuje.
Pasuje.
Pociąg mamy za jakieś dwadzieścia minut, mam nadzieję, że zdążymy. Moje zamówienie! Znaczy wasze! <laughs> Cześć kochani, my już jesteśmy w pociągu, jedziemy. E, udało się usiąść mniej więcej bezproblemowo, mimo tego, że na peronie było bardzo, bardzo dużo ludzi. A teraz sobie już siedzimy, mamy miejsce przy stoliku, w sumie bardzo wygodne, także fajnie. Ale dopiero wyjechaliśmy. Ile będziemy jechać? Z trzy godziny?
Cztery.
Chciałabym cztery, no.
Cztery. No, także miejmy nadzieję, że szybko minie nam podróż. Kuba i Milena są w telefonach, w ogóle nie chcą się bawić.
Nie wiem, o czym mówisz.
Mhm.
Gramy w kalambury.
I co? No i jedziemy. Wesoła wycieczka. Teletubisie mówią papa.
Bizneswoman nawet kiedy śpi, telefon w ręku, nieprzerwanie. Lu, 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 lu. Kurwa, jak to się włącza.
A włączyłaś nagrywanie?
Jest rec, więc chyba tak.
Jak są, liczą się sekundy?
No.
Dobra. Słuchajcie kochani, trzeba wziąć wszystkie produkty, żeby nie było
Lokowania produktu.
Nie, nie można.
Nagrywam tak, że nie widać słońca.
O nie, słuchawki.
Ja wiem, jak się nagrywa.
Jesteśmy nadal w pociągu i ja się czuję, jakbyśmy jechali już sześć godzin, a my nawet, nawet chyba połowę jeszcze nie przejechaliśmy.
No chyba nie.
Chyba jeszcze, na, nawet jeszcze nie dojechaliśmy do Częstochowy i Kuba w ogóle nie chce, bo Kuba, się, w ogóle, Kuba nie chce w ogóle ściągnąć słuchawek i się z nami bawić.
Bo my na pielgrzymkę.
Mi jest po prostu strasznie z tego powodu przykro. No ale ogólnie już się zaczynam stresować tym, że się nie wyrobię z całą moją stylizacją, outfitem i w ogóle. Najmocniej przepraszam was, kochani. Nie mogłem się powstrzymać, to ta sałatka. A i nie mam widelca do sałatki.
Dlatego się nas zapytał, czy mamy kurwa, e, czy mamy e, widelec w torebce.
A akurat nie mamy.
Akurat nie. Przepraszam, ktoś z państwa ma widelec? Przepraszam. Nie.
O Jezu.
Nie, mi się skończył też sok i nie mam co pić.
Możemy iść do Warstwa na wycieczkę.
Musimy iść, ale to jeszcze. Dobra. Koniec!
Pa!
Poćwiczyłem, słuchajcie, bo będziemy się bić z Kubą i walka na ręce jest. Na siłowanie, dobra?
Trzy, dwa, jeden.
Ale możesz spróbować teraz dwoma trzymać.
Dobra. Trzy, cztery. O dwa.
Ty kurwa.
Loser.
Ma siłę.
Mam dużo siły. Wyzywam cię na pojedynek! Słuchajcie, a więc my jesteśmy już we Wrocławiu. Chyba średnio mnie widać z racji takiej, że jesteśmy w taksówce. I w sumie pewnie źle mnie było słychać, ale jedziemy już. Milena już tutaj padła i Kuba siedzi z przodu. Coś tam przegląda.
Grał w moją ulubioną grę, czyli Tinder.
Kochani, nie uwierzycie, co się wydarzyło. Nie mamy powrotu do domu. Nie mamy jak wrócić.
Nie mamy jak...
Jesteśmy...
Zostaliśmy bezdomni.
Zostaliśmy... To jest one, one way ticket.
Przepraszam, nie bezdomni, tylko osobami w kryzysie bezdomności.
Nie mamy jak wrócić.
Nie mamy jak wrócić, nie mamy jak wrócić, to jest...
A sprawdzaliśmy tą pierwszą klasę?
Aha, tak, wszystko sprawdzaliśmy.
Absolutnie wszystko.
Ale przynajmniej fajna muzyczka.
Kuba, widzę, że się cieszy, jak jego mama będzie stała pod drzwiami jutro.
Ej, podoba mi się, może zostanę, może zostanę vlogerką.
No widzisz?
Powodzenia, kochana.
Słuchajcie, więc my już jesteśmy na miejscu, w sensie jesteśmy u Filo, a Filo nie ma, więc jest tak trochę dziwnie, jakby nie, pierwszy raz jestem we Wrocławiu, jak nie ma Filo. Ale dobra, Kuba i Milena umarli,
Ja dalej przeglądam Tindera.
A ja nie, bo nie mam tej.
bo ona czeka do ślubu. Serio.
Christian girl.
Christian girl. E, ja idę wziąć...
Czemu zrobiłeś mi taki exposed?
A co było za expose?
No nie, ale...
No to co narzekasz?
To nie zachęca dżentelmenów, żeby przetrzeć ten szlak.
Słuchajcie. Wszyscy, męż... Wszyscy mężczyźni, którzy również czekają aż do ślubu, proszę się skontaktować z Mileną. Dobra, ja idę wziąć prysznic, potem wam pokażę, jak będę robić fryzurę. Właściwie nie ja będę robić fryzurę. E, będę robić make-up, e, będę się stylizował i tak dalej i tak dalej. Trzymajcie kciuki, żebym się wyrobił. Ej, a wyjdziecie do tego McDonalda? Dobra, słuchajcie, już jestem po prysznicu. Teraz szybko nakładam wszystkie specyfiki, bo tak naprawdę wydaje mi się, że na ogarnięcie makijażu będę mieć z jakieś dwie godzinki. Mam nadzieję, że trochę jednak więcej, w sensie... O Jezu, wziąłem akurat serum, którego mam najmniej, ale ono jest takie, no wiem, że fajne pod makijaż z A A. Jestem, powiem wam szczerze, zestresowany bardzo. Bardzo jest to dla mnie ważny moment w, e, wydaje mi się, że w mojej karierze i jakoś tak wewnętrznie czuję, że może dzisiaj zdobędę tą statuetkę, w sensie nie wiem. Spoiler alert teraz, zdobyłem czy nie? <laughs> Bo jak byłem pierwszy raz nominowany rok temu na C-Bloggers, to byłem pewien, że tej statuetki nie zdobędę, no bo jednak wiedziałem, że ze mną była nominowana Ewa, w sensie dobra faza. Nie pamiętam, kto tam jeszcze był zbytnio. Wiecie, teraz te przygotowania, stylówka, włosy robią swoje i mam nadzieję, że się uda. Fajnie by było, cieszyłbym się bardzo. Cieszę się też, że spotkam wielu influencerów dzisiaj i, i wiecie, i tak nabrał się kontaktów. Boże, nie mogę sobie po prostu aż, słuchajcie, znaleźć miejsca. Ale aż dziwne, bo zawsze przed takimi ważnymi rzeczami przepnę się podczas golenia. Taka ciekawostka. O, dobra, słuchajcie, ja sobie nakładam krem pod oczy. Idę robić włoski. Widzimy się później. Boże, chyba to nawet widać po mnie, że ja się nie mogę aż wysłowić. Dobra, słuchajcie kochani, ja jestem w trakcie przygotowań. Mam już gotową fryzurę, zrobił mi ją Rafcio. But thank you so much. Czuję się po prostu slick as fuck. I jestem w trakcie przykrywania brwi. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko dobrze wyszło. Idę nakładać podkład, mam już bazę. Yy, może etapy makijażu nie będę wam pokazać, bo to bez sensu, po prostu pokażę wam się już w całości. Może przed przyklejaniem kryształków. A tutaj się szykuje Milena i Kuba w sumie nie, nic nie, rob, nie musi robić, więc siedzi i pierdzi. Sąsiad akurat wierci, jak ja chcę, słuchajcie, dograć vloga. <laughs> To jest my final look, słuchajcie. W sensie make-up. Jeszcze nie pokazuję wam całości. Pokażę wam chyba na miejscu, albo jak gdzieś już wyjdziemy, będę gdzieś, no na miejscu po prostu. Teraz jeszcze tutaj się muszę dokończyć ubrać, jeszcze fotki robimy, itp. i tak dalej. No, ale wyszedł taki kosmita i tak chciałem, żeby to wyszło. Tak wygląda jak chciałem, także jestem zadowolony. Widzimy się chyba na miejscu już tam? Nie wiem.
Hi guys!
Albo się skurczyłaś, albo ja urosłam.
<laughs> Urosłeś, bo masz obuw.
Obuw.
E, masz obuw. Jesteśmy już ready to go. Ej, zajebiste.
No.
Kacper wygląda amazing.
Ale jeszcze wam nie pokażemy. Chyba że już się pokazałeś.
Pokazywałem tylko górę. Nie, całości nie pokazujemy.
To y, zrobimy wam... Y, ej, ja patrzę się na swój pod, na podgląd, a nie patrzę się w kamerę.
Ja też tak robię.
Dramat. Straszne to jest.
Ja też tak robię. To, to jest u mnie standard, jak
Nie mogłabym być... Y,
A jak nagrywaliśmy Fuck Marry Kill, pamiętasz?
nagrywam.
Też tak e, cały czas ja patrzyłem gdzie indziej.
nie mogłabym być youtuberką.
No.
Kochani, idziemy.
No, jeszcze nie wyszedł. Dobra, i nagrywa się cały czas?
No. Tak.
Słuchajcie, kochani, jeszcze nie widzicie całej stylu, pokażę wam na słońcu, ale widzicie już, że jest futro?
O nie, czemu to się nie... Y, jak to się ostrzy?
Jak ktoś przycisnął zero, nie?
Nie.
Nie. <laughs>
<laughs> Milena ma teraz swój living moment.
Ej, ja jest, ja zostanę youtuberką!
No, ona... Ej, ja wiem, Milena się tak dobrała do tej kamery, że jestem jak...
Ej, ja zostanę... Nie uważacie, że do twarzy mi z kamerą?
Mm.
Ej, ja zostanę youtuberką.
Proszę pisać, że nie, bo...
Ekipa, ekipa Friza.
Proszę pisać, że nie, bo ja nie mam siły tego znosić.
You bitch!
Boże, jeszcze... Ej, wyobraźcie sobie naszą postać.
Zostanę, będę w ekipie i będę zarabiać duże miliony.
Money, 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 honey.
Money, money. Ej, ładnie wyglądam.
Tak. Ona jest living her best moment.
Ej, naprawdę? Ej, czemu nikt wcześniej nie dał mi kamery? That's my show!
That's her show. Milena show. Mother Milena.
Może mniej tego, więcej tamtego, bo wtedy lepiej to wyglądało.
Kocham.
Słuchajcie, jestem bardzo, bardzo zestresowany i e, nie wiem, po prostu zależy mi, żeby zdobyć tą statuetkę. Po prostu. O, dzwoni do mnie Filo. Halo? Jestem w taksówce. No buty mam, ale już mnie nogi bolą. Jesteś na vlogu. Hi! To jest Milena, znasz ją.
Wiesz co? Prawie się popłakałam, jak to usłyszałam za pierwszym razem. Było mi przykro. Pokażę wam Wrocław.
Dzięki.
Jestem wspaniałą vlogerką.
Dobra, to do zoba później. Jesteśmy już chyba na miejscu. Ja nie wiem, gdzie ja ogólnie jestem.
Ej, ja też nie wiem.
I ogólnie ja już czuję ten wzrok na palcach u stóp. E, nie no. O Boże, koty. Idziemy dalej. Słuchajcie, dzisiaj proszę pisać w komentarzach, ile razy upadłem, a ile razy wy nie widzieliście, jak ja upadłem.
A ile razy powstaniesz?
O Boże.
Jak Feniks, jak li... O, chodźcie tym zejdziemy.
Widzisz, jakie to są schody?
Tym dla balkoników.
Nie no, zwariowałeś?
No lepiej tym niż schodami chyba.
Chyba schodami, bo tu jest takie gruntkowate.
No do, ej, patrzcie, ludzie myśleli, że cyrk przyjechał. Ludzie nie wierzą. Stare babcie też biedne się przeżegnały trzysta razy na nasz widok. E, tutaj, o.
Czy my jesteśmy w ogóle tutaj?
A jak to...
Czy to jest to w ogóle?
Mi się wydaje, że my nie jesteśmy na miejscu.
Ja mi się wydaje, że my jesteśmy w ogóle...
Strefa podłu...
A co to kurwa w ogóle jest?
Ja...
Eiffla wieża?
Boże, nie wytrzymam.
Ej, a może ktoś ej, łaskawie wpisze to po prostu w nawigacji i zobaczymy, gdzie my jesteśmy.
Ja jestem operatorem.
Podajcie mi ten adres.
Ja nie, ja nie, ja wpisałem po prostu stadion.
To jest tu, zobaczcie. Mi się wydaje. Co?
Żenada.
Co?
Czemu żenada?
Kurwa, córka udaje, że robi zdjęcie mamie, a tak naprawdę robi kurwa tobie zdjęcie.
Podejdź.
Kochana, jak chcesz zdjęcie, to podejdź.
Idź pod główną.
Jaką kurwa główną? No bo jaka główna? Boże, zawsze wymyślamy wszystko.
Kochani, idzie po mnie moja fanka w sumie, bo nie znam się z Amelią, ale Amelia jest słynna na Twitterze, z tego co wiem. Tak, dobra, chodźcie pod to główne i po nas podejdzie ta Amelia.
A które główne?
Chodź. O, nagrywacie? Bo nagrywam ogólnie vloga z tego. Nie wiem, czy dziewczyny chcą się pokazać, więc...
Już za późno.
Dziewczyny po nas przyszły, ponieważ e, mamy swoje security.
Hej K S K, zróbcie ze mną wywiad.
Hello everybody, we are back i siedzimy w poczekalni. Okazało się, że będą, czy będą nam dawać jakieś plakietki, nie wiem o co chodzi. Jakoś dopiero przed dwudziestą, przed całą galą i musimy siedzieć w ogóle zero zainteresowania moją osobą. To jest żenada. Ktoś nawet z tyłu, słuchajcie, bił brawa. Hmm? Dobrze, dobrze, jestem gotowa na każde zdjęcie. Uwaga, schody. Za chwilę ten budynek może się zawalić.
Czekaj, czekaj, kochana.
Wyrzają mnie.
No wiem. Kochani, jesteśmy już w środku. Na wycieczce szkolnej. Teraz pani rozdaje klucze do pokoju. Kto z kim ma pokój.
To jest modelingowe. Dziewczyny mówią, że to jest modelingowe.
Na łeb dziewczyny.
Ej, dziewczyny, nie, jest to zdjęcie.
Ale mi się nie podoba to zdjęcie, nie wstawiaj tego ze mną.
No to ja dodam do siebie, a ty po prostu jego nie zreflogujesz.
No to wytnij mnie, zamaluj mi twarz.
Ciekawe jak. Kacper, dobrą masz tu twarz, jest modelingowa.
No nie! Jakbyś ty miał taką twarz, to byś nigdzie nie wstawił, nie wkurwaj mnie na tym. O, nagrywasz, Milena. Słuchajcie, po sześciu godzinach czekania w kolejce, jak po...
Udało się, dziękujemy organizatorom, że nas puścili.
Ja się czuję...
Z jedyną piętnastominutową obsługą.
Czekaj, z której strony będzie lepsze światło? Słuchajcie, ogólnie czekaliśmy bardzo, bardzo długo na wejście i byłem po prostu zdenerwowany, bo jestem w tych butach i mi nogi do dupy wchodzą. Ale już jesteśmy, siedzimy. No i co? Mam nadzieję, że zdobędę statuetkę. Słuchajcie, to jest kind of my dream. I kind of... Mam nadzieję, że się dzisiaj spełni. Hello, dzień dobry.
Cześć.
I co tam, gdzie masz to swoje futro?
Mam na sobie swoje różowe futro. Hashtag dziewczyny na mieście.
Drodzy Państwo, zacznijmy od kategorii Beauty and Fashion. Cieszę się, że w końcu w czasach, w których tak ważna jest inteligencja, rozwój, równouprawnienie, ochrona środowiska, ktoś zajmuje się tymi niszowymi kwestiami. I dostarcza nam wiedzy o tym, jak tworzyć trafne i idealne stylizacje.
Thanks, bitch.
Wyobraźcie sobie, że kiedy wyginie nasza cywilizacja, zostaną po nas zajebiste tutoriale makijażowe.
Girl, you need one.
Jurorka tej kategorii, nieobecna dzisiaj Ania Rubik, to wspaniała, jakby ta bohaterka jest taką y, tak naprawdę legendą, taką bajką o Kopciuszku, że każda z dziewczyna z sąsiedztwa może któregoś dnia zacząć spełniać marzenia, zbawiać świat, ratować gatunki, którym groży wyginięcie, nasze dzieci przed niechcianą ciążą. Jedyne, co musi zrobić, to mieć dwumetrowe nogi i poznać znanych fotografów. Potem to już leci, naprawdę.
Beauty and Fashion. Nominowani w tej kategorii to Klaudia Tarka
Aleksandra Kasza.
i Kacper Krus. A jurorką jest Ania Rubik. I ci z was, którzy byli dzisiaj na prelekcjach, wiedzą, że Ania jest y, z nami na łączach tylko. Bartku, jedziesz.
Macie, ja ci pokażę, bo ja wiem, kto wygrał.
Dodatek.
A macie listę? Ja nie chcę popełnić pomyłki, dlatego po prostu powiem Krateks!
Słuchajcie, my wróciliśmy z gali. Przepraszam. Wróciliśmy z gali. E, niestety nie udało się zdobyć statuetki. Chyba powiem o tym więcej jutro już. Nie chcę mi się o tym gadać teraz. Trochę mi przykro, że tak powiem, głosy widzów. Można powiedzieć, że byłem e, fan favorite. <laughs> No, zrobiłem ik ikoniczne wejście, ikoniczny look, ludzie byli zachwyceni, byli obsessed.
To prawda. Wywróciłeś się cztery razy.
Wywróciłem się cztery razy. I Kuba stracił tipsa, a my idziemy spać, a resztę powiemy wam już chyba.
That's right. Jutro. Tomorrow.
I po... Już jestem bez butków. Cześć kochani, my jesteśmy już dzień po gali. Wstaliśmy, ogarnęliśmy się, idziemy właśnie na miasto z Mileną i Kubą. Nie, nie widać ich w tle, no trudno. Jakie emocje po? No jak wiecie już lub nie, nie zdobyłem statuetki. Może o tym trochę powiem więcej później, na, na spokojnie jak sobie już siądę gdzieś i nagram takie podsumowanie związane z tym, ale stwierdziłem, że zrobimy takiego speciala i nagramy wam jeszcze cały dzień dzisiaj. Milena jest po prostu obsessed byciem influencerką i pewnie...
Czy ktoś włączył kamerę? Hej! Cześć kochani.
I, i yy, większość vloga była po prostu z Mileną, ale dziękuję bardzo za to, że po prostu przygotowała taki wspaniały materiał.
Wiem, że czekaliście na mnie.
No ale jeszcze dzisiaj sobie trochę spędzimy dzień fajnie, idziemy na jedzonko. I w ogóle widać moje titties dzisiaj. Dzisiaj będę po prostu show the nipple! My spadamy na miasto, widzimy się No, później. Hej kochani, my jesteśmy właśnie na jedzonku i spacerowaliśmy, spacerowaliśmy i wybraliśmy, słuchajcie, pierogarnię. Zobaczymy. Ja sobie wziąłem pierogi, placki ziemniaczne. Każdy chyba z nas wziął pierogi, placki ziemniaczne. Nie, ty wziąłeś...
Ja nie wzięłam placku.
Milena wzięła rosołek, także będzie judgment. No i co? Ja się już nie mogę doczekać jedzenia, bo słuchajcie, jestem mega, mega głodny. Kuba, a ty?
Ja też jestem bardzo głodny, ja wziąłem, tak jak Kacper, pierogi, ee, co?
Plac.
Placki i lemoniadkę, nie.
Herba, herbatę mrożoną wzięliśmy, bo ja się nie mogę zdecydować na co do picia.
Herbatę mrożoną.
Wziąłem na początku Pepsi Max, ale potem mówię, a wszyscy bierzecie herbatę mrożoną, to ja też sobie wezmę.
Tak, po domowemu.
Po domowemu i czekamy na jeszcze mojego kolegę.
Ale mi burczy w brzuszku.
Borci brzuszku?
I przekochana pani kelnerka, pozdrawiam.
Przekochana, przekochana, najwspanialsza.
Tak, super. Słuchajcie, przyszło nasze jedzenie. Ja mam pierogi takie na ostro. I mam też placuszki. Milenka ma swoje pierożki, Kuba ma swoje pierożki, placuszka ma też również. Nikodem, Nikodem nie było, nie wiem czy go, nie wiem czy go mogę nagrać, czy nie. Mogę, mo, tak czy nie? I przyszedł, bo to jest mój znajomy, słuchajcie, z Zawiercia jeszcze, także O G friend. I e, no i co, zajadamy smacznego, kochani.
Dziękujemy.
A dobra, włącz nagrywanie, dobra. Trzy, cztery.
Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, kogucików na druciku.
A to jest cały czas nagrywanie. Kochani, jesteśmy właśnie już po obiedzie w pierogarni i była przepyszne, przepyszne jedzonko. Polecamy wam e, na rynku we Wrocławiu. E, teraz sobie spacerujemy, po prostu mamy jeszcze z jakąś godzinkę.
Ja muszę zjeść churrosy.
I Milena musi zjeść churrosy, a my...
Koniecznie.
My chyba nic nie będziemy jeść, bo my jesteśmy Skinny Legend.
Skinny Legend!
A, aha, mhm.
E, właśnie odwiedziliśmy karuzelę, która ma podobno, o dziwo, pierwsza rzecz, która ma więcej lat niż Kuba. <laughs> Staromiejski chyba.
Excuse me?
Park Staromiejski.
Mamy tego przewodnika po Wrocławiu.
Przewodnika. No i ogólnie, słuchajcie, chciałem powiedzieć wam, że ja nie mogę się ruszyć, bo czuję się, jakbym był w ciąży. Kto wie? Kto mnie zalał? <laughs> Znaczy, co? Tam jest grzyb. Tam jest ewidentnie jakiś grzyb, smoła i obora. Masakra.
Nie ma.
Dobra kochani, a więc ja już jestem w Warszawie, wróciłem z Wrocławia i właściwie minęło chyba dwa dni albo trzy od tej gali. Żyję swoim best life i minęło po prostu, dobra, bez komentarza. Tak jak wam mówiłem i mówiłem też na Insta Stories, że tutaj bardziej podsumować całą galę, całe wydarzenie, cały event. Nie udało mi się zdobyć statuetki i powiem wam szczerze, że w pierwszej chwili mi było bardzo przykro. Trochę uważam, że ja i moje ego byliśmy pewni, że zdobędę tą statuetkę, ponieważ też nie dość, że wspaniale wyglądałem tego dnia. Boż. Uważam, że Influencer Live Wrocław powinno mi po prostu zapłacić za taką rozrywkę zrobiłem dodatkową. Może w przyszłym roku zaproszą mnie na jakiegoś prelegenta.
<laughs> Just kidding. Duży szum wokół e, całej tej e, gali. Pamiętam, że zrobiła pani, która miała roast. I po prostu jedna babeczka tak po prostu, że praca influencerów to jest taki ciężki zawód. Do trzeciej robią to, do szóst... od szóstej tamto. Girl! My wszyscy to robimy. My wszyscy to robimy, słońce. So calm down. Nie wiem, bardzo dużo osób się poobrażało na tą panią, że takie żarty robiła, a moim zdaniem była trochę funny. Poza tym wyglądała trochę jak Jurorka, twoja twarz brzmi znajomo. Teresa? Nie. Jak się nazywa? Małgorzata Walewska. To była po prostu kropka w kropkę Małgorzata Walewska. Też mi było bardzo miło, bo dużo, naprawdę bardzo dużo influencerów, takich top of the top, podchodziło do mnie i mówiło mi, że byli pewni, że ja zdobędę nagrodę i w ogóle byli przygotowani z telefonami nagrywać mnie i i itp. i tak dalej. No ale niestety się nie udało. Gratulacje dla zwyciężczyni. Chociaż ja byłem trochę zły na tych niektórych ludzi, ponieważ ja, zdobywając taką statuetkę, oczywiście już living my Oscar moment, byłem przygotowany na jakąś, wiecie, taką motywacyjną, poważną przemowę, z racji tego, że wiecie, to jest taki moment, w której dużo osób może nas usłyszeć, a potem ci wszyscy influencerzy mówili, e, dobra, nic nie mówię, idziemy na afterka, a ja: Girl, czy ten after, który był, był warty tego? No, ponieważ nie było jedzenia. Hello, moim zdaniem był skandal. Drinki też były średnie. Czy coś jeszcze mogę dodać? Tak, prawie umarłem w butach. Wywaliłem się cztery razy w sumie, policzyłem raz przy wejściu na tą galę. Dosłownie padłem na ziemię przy wszystkich i wszyscy, jak upadać, to z gracją. Ja po prostu byłem jak Feniks z popiołu. No co? Jeśli chodzi ogólnie też o te statuetki, to uważam, że nie wszyscy zasłużeni byli nagrodzeni, bo były przypadki, w których się nie zgadzałem, były przypadki, w których się cieszyłem i gratulowałem. Wiem, że nawet była jedna sytuacja, w której <laughs> jednej z laureatek, tak się to mówi, brawa nie były za głośne, a to było w sumie trochę przykre i smutne, ale sam chyba wtedy nie biłem braw, nie no, żartuję. Po prostu wypadło mi z głowy. To było chy... O Jezu, zabrzmiałem, jakbym miał mutację. No tak, zapomniałem, że mam osiemnaście lat. No i co? I to by było na tyle. Mam nadzieję, że <clears throat> film wam się spodobał. Może kiedyś doczekam się momentu, w którym odbiorę statuetkę za bycie Fashion and Beauty Icon. Może w przyszłym roku, who knows? Bo już w kategorii TikTokera już nie liczę na to. Nie pcham się tam, gdzie mnie nie chcą. Zawsze się wszędzie pcham, bo zawsze mam wszędzie dużo wokół siebie wszystkiego. No i podsumowując, mam nadzieję, że film wam się spodobał, że fajnie się wam go oglądało. Zostawcie suba, łapkę w górę, e, komentarz. A i odwiedźcie moje social media, Instagram, TikTok i Twitter. To by było na tyle. Buziaczki. Dziękuję Kubie i Milenie, którzy ze mną byli e, i mnie wspierali. Milenie, że nagrywała. A, i jeszcze chcę bardzo podziękować Klaudii, która podarowała mi to piękne różowe fudło. Fudło? Futro. Oraz Rafałowi za fryzurkę, którą mi zrobił. Make-up, ponieważ pewnie będzie dużo pytań o to. Of course. O, zrobiłem sam. Kochani, nie jestem drunk. Jest piętnasta? Jakoś tak, więc nie mogę być drunk. Ech, wasza ulubiona celebrytka za chwilę idzie na kolejny event, także trzymajcie się, pa!